Bo robimy coś dobrze, a nie robimy wcale. No to
Otóż to startujemy od jednego, podchodzimy pod 3,5-4.
Też to widziałem. Dokładnie.
te rzędy będą tu istniały następne 20, 30, 40 lat.
Dokładnie tak.
Tak.
Przede wszystkim trzeba wiedzieć, co to daje.
Start ma być od razu właściwy.
I od razu, tak. Bo
To nie jest nawóz, to jest biostymulator.
Gleba to podstawa. Od niej powinniśmy zaczynać, bo
te opad roczny mamy, no można powiedzieć, tragiczny, nie?
można stosować to przez cały okres wegetacji.
Nie. Dokładnie.
Tak.
Cześć moi drodzy, już firma CarboHort. Słuchajcie, dzisiaj mam tylu gości, że nie wiem tylko zacznę od gospodarza. Witam pana Mariusza Koperskiego, Rzymkowice, pan doktor Jerzy Pruchnicki,
Cześć, Dariusz.
Witam.
pan doktor Radosław Łaźny.
Dzień dobry.
Jesteśmy w sadzie, gdzie stosowany jest carbohumic już któryś sezon. W tym sadzie akurat jest pierwszy raz.
W tym razie pierwsza, bo to jest nowo posadzony sad. W tym roku było karboma dany pod korzeń, carbohumic 20-myślowy polewowy i tam teraz w tle polewa, kończy polewanie. I będziemy tą sytuację kultywować dalej. No.
Ale ty, Mariuszu, masz doświadczenie już z carbohumikiem, ponieważ poprzednie sady były podlewane
Tak. Ciągniemy już kilka hektarów ładnych, ciągniemy, widzimy efekty. Nie tylko u siebie, tylko nawet u kolegów, którzy stosują i zaczęli stosować wcześniej niż ja. Wiadomo, uczymy się od lepszych, także musimy patrzeć na sąsiadów, kolegów. Dezyderiusz podpowiada. No i
trochę, ale mam tutaj pomocników zacnych. Pan doktor Jerzy, pan doktor Radosław Łaźny. Mamy ekipę, która mnie wspiera to wszystko.
Przede wszystkim trzeba wiedzieć, co to daje, ile kosztuje, a potem sobie jak ktoś policzy, to mu wyjdzie.
Właśnie. Panie Jerzy, co to daje?
No, przede wszystkim daje ogromny zastrzyk tym drzewom. Z jednej strony ich możliwości, bo to mówimy teraz praktycznie o biostymulacji. To nie jest nawóz, to jest biostymulator, więc mamy tutaj lepszy rozwój korzenia, a co przy młodych drzewach jest szczególnie ważne, żeby dobrze się rozkorzeniły, zanim będą tu jeszcze dosypane. No i oczywiście zawsze każda dawka tych kwasów humusowych, tego typu produktów powoduje zwiększenie pojemności wodnej, a teraz to jest już rzecz praktycznie już na ostrzu noża jest z wodą.
suszę mamy nagminną w tej chwili.
Radku, a ty lubisz też dużo mówić o biologii.
Tak, no właśnie, to jest też moment, kiedy my w ten sposób odżywiamy tą biologię. Dajemy pożywienie, dajemy materię do rozwoju, dźwigamy ten mikrobiom glebowy. On przecież nam zapewnia zdrowotność systemu korzeniowego, co później wpływa na zdrowotność całego drzewa, całego organizmu, prawda?
Absolutnie. Tutaj by można jeszcze było zwrócić uwagę właśnie na to, że kwasy humusowe stymulują rozwój grzybów mykoryzowych.
Otóż to, więc współżyją z organizmami wyższymi, czyli roślinami, ale też włączają nam fosfor.
No i dostarczają całą gamę mikroelementów.
No, fitohormony roślinne, więc tutaj mamy jakby szeroki wachlarz tego, co my robimy, bo gleba to podstawa.
Oczywiście.
Od niej powinniśmy zaczynać, bo pamiętajmy, że przecież nie zakładamy drzewa, nie zakładamy sadu na 10 lat tylko, tak?
No to tutaj w ogóle mieliśmy drzewka na świeżo po cięciu. To były drzewka premium, premium. Tak to nazwaliśmy je, Mariuszu.
Tak.
Bo jak tutaj byłem jakiś miesiąc temu, byliśmy, tutaj były przyrosty rzędu 1,20 m.
Na ostatnim filmie.
One są teraz przycięte.
Przycięte, tak.
Przycinałeś je dlaczego? Żeby teraz sprawić im jakby...
Że no musimy słuchać, żeby wybijać nam nowe przyrosty, żeby się drzewo zagęściło. No i niektóre gałęzie, wiadomo, połamane, grubsze od przewodnika musimy wyrzucić, które żeby nam nie konkurowały z przewodnikiem, żeby to drzewo szło do góry. Nie?
Mhm. Fajny system rozlewania u Mariusza. Patent. Bardzo się cieszę zawsze, jak nasi klienci, producenci sami wymyślają pewne systemy do rozlewania tego produktu. Aplikacja idzie sprawnie.
No sprawnie, tylko że czasochłonna jest, no wiadomo, tylko że nam polewa nam szerszy pas.
Idzie też sprawnie.
Tu akurat
A jaką teraz mamy pracę nieczasochłonną?
spanie.
<laughs> Ale myślę, że to rozlewanie carbohumiku systematyczne przyniesie Ci wiele, wiele korzyści. Panie Jerzy, pogodę mamy jaką mamy.
Na pewno. Te wody mamy tyle, ile mamy i musimy się na to...
No specjalnie nie włączałem nawodnienia wczoraj, żeby zobaczyć jaka, no niby wczoraj padało, tam spadło około 2 mm, aż 2 mm.
Tak.
Nie włączałem nawodnienia, żeby zobaczyć, jaka ta ziemia jest sucha, nie? Bo tu jest, no niestety opad roczny mamy, no można powiedzieć, tragiczny, nie? I musimy tą, wiadomo, humusy nam podtrzymają tą wodę z biegiem czasu, w jaką tą ziemię doprowadzimy do kultury. I wtedy będziemy mieli tą zasobność wody lepszą, magazynowanie wody, pobieranie składników będzie inne i wtedy to jest inwestycja na lata, nie?
Ale to też powiedzmy, to właśnie, to jest inwestycja na
To nie jest inwestycja na dzisiaj, nie?
Dokładnie.
lata, to jest warte podkreślenia, ale druga rzecz, też zauważmy, że tak naprawdę stosowanie karbohumika nie ma jakichś reżimów czasowych. Można stosować to przez cały okres wegetacji, w czasie owocowania, w czasie kwitnienia, tak naprawdę, więc ten zakres jest dosyć elastyczny.
Nie. Dokładnie.
Kiedy mamy chwilę wolnego czasu, kiedy się nudzimy, no, możemy sobie zastosować i mamy mile spędzony czas i efektywnie spędzony czas.
Musimy zadbać, moi drodzy, o to, co spadnie z tego nieba. I nie w sposób taki, że pokropiło, cieszymy się. Chodzi o to, kiedy ta gleba trzyma wodę, kiedy ona została zatrzymana w tej wodzie. Bo to, że spadło, popadało, to nie znaczy jeszcze, że ta gleba tą wilgoć utrzymuje. Nie mamy wilgoci w glebie, to panie doktorze, zero transportu składników pokarmowych.
No czekając, Dariusz, czekając na opad i czekając, że ten opad nam tą ziemię użyźni, to tak jakby czekanie na wygraną totolotka, nie?
Mhm.
No zgadza się.
Możemy się nigdy nie doczekać, nie?
Tutaj,
Mhm.
No.
jeżeli mówimy tutaj o wodzie, bo tutaj też do tego nawiązuję, bo no mamy taki układ, jaki mamy. Jeżeli my mamy po prostu glebę, która no nie jest bogata, bo ma około jednego z groszami procenta substancji organicznej, to ona jest w stanie zatrzymać w granicach 20% wody opadowej w ciągu roku. 20%. Jeżeli my mamy glebę, która po prostu jest naładowana odpowiednio substancjami, które są w stanie ją utrzymać, czy to będą gliniaste plus organiczne, albo właśnie najlepiej taka gąbka organiczna, no ona potrafi zatrzymać do 85% wody opadowej.
Po 4 latach stosowania ciągłego karbohumiku w gospodarstwach widzimy poprawę zawartości materii organicznej i startujemy od jednego, podchodzimy pod 3,5-4.
Też to widziałem. Dokładnie.
Więc to jest gigantyczna ilość w bardzo krótkim czasie. Co to jest 4 lata? W przypadku gleby to jest...
No to jest
Gdzie mówiliśmy, że ta nietrwała próchnica buduje się 15 lat, trwała około 100, na 50 do 100.
w ciągu 50 do 100,
Tak.
Także
a my to robimy w ciągu 4 lat tymi produktami.
Tak.
bardzo się cieszę, że
A wiesz, druga jest rzecz taka, że no, inwestując w sad już na wiadomo pod konstrukcję przeciwgradową, musimy sobie wybiec w przyszłość, że te rzędy będą tu istniały następne 20, 30, 40 lat.
Dokładnie tak.
Tak, zgadza się.
tak, o.
Bo tu już nie będziemy zmieniać rozstawów, nie będziemy zmieniać rzędów, że nam się będą mijały, nie? Tutaj też ta ziemia musi być w kulturze, że na przykład posadzimy za 20 lat, czy tam 20, może przesadziłem, 12 lat następny sad i on wyląduje w tym samym miejscu.
Tak, i start ma być od razu właściwy, a nie my będziemy szukać.
I od razu, tak, bo tu też będziemy mieli ograniczone warunki agrotechniczne, żeby tą ziemię doprawić, tak?
Tak.
No ale też myślę, że sadząc tego typu drzewa, które u Ciebie widziałem, gdzie rzadko je spotykam, z takimi przyrostami, z takimi pędami długimi, to były drzewka, które nawet nie pytam, ile kosztowało to drzewko przy założeniu tego sadu.
No.
Fachowcy, znawcy pewnie będą wiedzieć, ile takie drzewko kosztowało. Z poprzedniego filmiku możecie sobie obejrzeć te przyrosty. I teraz, jak tutaj nie zadbać o tą ziemię, w którym to drzewko rośnie?
Nie, no to mija się z celem, no, albo robimy coś dobrze, albo nie robimy wcale. No to jeżeli mamy nic nie robić, to lepiej kupić drzewko na rynku za 4 zł i
Otóż to.
I sadźmy.
czekać jak to się mówi, a no cóż, coś urośnie i może coś sprzedamy, nie?
A nuż coś urośnie.
Tak, no nie można tego rozpatrywać w kwestii wydatku, ale
No. No.
Tylko inwestycja.
inwestycji.
No
Tak, tak.
Inwestycji, tylko i wyłącznie inwestycji.
dokładnie, dokładnie.
To jest wiadomo, to jest w każdym jednym biznesie, czy to będzie taki, czy inny, jak nie włożymy, to i nie wyjmiemy. No, to jest proste.
Słuchajcie, przepraszam chłopaki, muszę przerwać.
Bardzo dobra wpłynąć.
Mam nadzieję, że bardzo fajny materiał. Także zachęcamy do śledzenia sadownictwo.com. Bardzo dziękuję wszystkim tutaj, co ze mną dzisiaj brali udział w tym nagraniu. I oglądajcie, śledźcie nasze wydarzenia.
I stosujcie carbohumic.
Pozdrawiamy, dziękujemy.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia.